Wytrwałość i cierpliwość. Tak moglibyśmy podsumować dzisiaj całą liturgię słowa i jednocześnie wytrwałość i cierpliwość są kluczem do zrozumienia dzisiejszej liturgii słowa. Święty Jakub mówi do nas: za przykład wytrwałości i cierpliwości weźcie, bracia, proroków, którzy przemawiali w imię Pańskie. Oto wychwalamy tych, co wytrwali. Słyszeliście o wytrwałości Hioba i widzieliście końcową nagrodę za nią od Pana. I co ciekawe, Jakub jako przykład wytrwałości i cierpliwości daje proroków, ale nie wymienia żadnego z nich. Nasze myśli może biegną do Jeremiasza, Izajasza, Eliasza, Amosa, do którychś z tych proroków, których znamy, ale jako przykład Jakub stawia nam Hioba, który prorokiem nie był, ale staje dzisiaj przed nami jako prorok wytrwałości i cierpliwości, nie jako prorok głoszący słowem, ale jako prorok głoszący przykładem. Nie ma chyba w Starym Testamencie kogoś, kto by bardziej przemawiał do nas niż Hiob, jeśli chodzi o wytrwałość i cierpliwość. W Nowym Testamencie zobaczymy już Chrystusa, ale ciągle, kiedy myślimy o Hiobie, myślimy o kimś, na kogo zostały zrzucone różne nieszczęścia, a on był w tym wszystkim wytrwały. Nie tylko sprawiedliwy, ale również wytrwały. Prorok to jest dzisiaj ten, który staje przed nami. Hiob jako prorok świadczy swoim życiem o wytrwałości. I kiedy spoglądamy na Ewangelię, kiedy widzimy rozmowę Jezusa z tymi, którzy po części wystawiają Go na próbę, to widzimy, że w tej sprawie małżeństwa nie chodzi o cudzołóstwo, chociaż to słowo tam się pojawia. Nie chodzi teraz o te grzechy po części natury seksualnej, o której myślimy, że to są najgorsze i największe grzechy. W małżeństwie również chodzi o wytrwałość i cierpliwość. I dzisiaj, kiedy pytamy się właśnie, o co w tym małżeństwie chodzi, co tam jest najważniejsze, dlaczego Mojżesz dał tą możliwość rozwodową, to właśnie Pan Jezus mówi: przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych. Bo faktycznie, kiedy zajrzymy do Księgi Powtórzonego Prawa, to przeczytamy: jeśli mężczyzna poślubi kobietę i zostanie jej mężem, lecz nie będzie jej darzył życzliwością, gdyż znalazł u niej coś odrażającego, napisze jej list rozwodowy, wręczy go jej, potem odeśle ją od siebie.
Kiedy nie będzie jej darzył życzliwością, właśnie kiedy straci tą życzliwość względem niej, straci tą miłość, kiedy znajdzie coś odrażającego, wydaje się, że można tak lekką ręką napisać list rozwodowy i ją odesłać. Ale Chrystus to tłumaczy i mówi, na początku tak nie było, bo przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych Mojżesz to napisał. To znaczy właśnie, kiedy to serce tego męża stwardniało. Stwardniało i nie widział już życzliwości, nie miał życzliwości, nie miał miłości względem tej, którą poślubił. A kiedy już nie mamy żadnej życzliwości, to znaleźć coś odrażającego to jest żaden problem. Sami doskonale wiemy, że jak chcemy znaleźć coś na kogoś, kogo nie lubimy, nie stanowi to żadnego problemu. Więc jeśli chciałbym oddalić kogoś, znaleźć coś, co mi nie pasuje, nazwać to, żaden problem. Chrystus dzisiaj nazywa ten problem. Problem to jest, nie mamy wytrwałości, cierpliwości i wtedy nasze serce staje się twarde. Dlatego ten przykład Hioba i jego żony. Niesamowite trudności mieli, wielkie trudności mieli. I Hiob mógł mieć dość żony, która przychodzi i marudzi, która przychodzi i podsuwa mu różne myśli, która przychodzi i mówi: bluźnij Bogu, bo zobacz, to On zrzucił to wszystko na ciebie. Mógł ją oddalić. Również i żona mogła odejść od tego Hioba, bo kiedy patrzyła na niego, tego nieszczęśliwego Hioba, który cały obsypany trądem siedzi na kupie gnoju i drapie się skorupą. Czy to nie jest coś odrażającego? Też mogła odejść, ale zostali. Są razem w tej wytrwałości i cierpliwości. Również i Hiob mógł porzucić Boga, ale jest wytrwały i jest cierpliwy. I jak mówi Jakub, oto sędzia stoi przed drzwiami. I nie chodzi o to, że jest sędzia, który zaraz nas będzie osądzał i oskarżał i rozliczał, ale pomyślmy o paruzji. Sędzia stoi przed drzwiami, to znaczy Bóg już jest blisko, dlatego mogę być cierpliwy i wytrwały, bo wiem, że On jest blisko, że mnie nie porzucił, że zaraz to wszystko się skończy. Jestem wytrwały i cierpliwy, bo Pan jest blisko. Stoi i za chwilę to wszystko, co dzisiaj jest dla mnie trudne, to wszystko, co wydaje się niemożliwe, może za chwilę się skończyć. Pan jest blisko. Niech te słowa towarzyszą nam dzisiaj w tym całym naszym dniu, kiedy będziemy wystawieni na różne próby, obyśmy okazali się wytrwali i cierpliwi za łaską Bożą i wiedzieli, że On jest blisko.